Witam Was. Dzisiaj jest niedziela i dzisiaj do mnie przyjeżdża mój znajomy Marcin spod Szczecina i zabiera 20 dorodnych maluszków. A mówię maluszków, bo mam wielki, wielki sentyment do tych rybek, które u mnie powstały od ziarenka ikry. Wiele poświęciłem im uwagi, wiele zaangażowania i już nie mówiąc o pieniądzach, bo to pomijam jakby, ale przede wszystkim wielki sentyment. No i Marcin zabiera ode mnie 20 sztuk. I trafią one do akwarium o wymiarach 3 metry na metr na metr. Także super będą miały warunki. Wręcz bym powiedział praktycznie, no, jeśli chodzi o wymiary, rewelacyjne. Tak samo jeśli chodzi o wodę, Marcin pobiera wodę z studni głębinowej i u niego to wszystko przechodzi przez osmozę. Tam się bardzo dużo tych litrów wody podmienia samoczynnie. Także u Marcina praktycznie NO3 i fosforany nie występuje w minimalnych wartościach. Także no, warunki będą miały wyśmienite. No jest to już w tym momencie, za kilka godzin już rybki pojadą. Ostatnie spojrzenie na całą 70. Zostanie w sumie rybek 60. Przepraszam, 50. Jak Marcin zabierze 20. No i ja sobie chcę zostawić z tego do nowego akwarium, jak wiecie, jakieś 30 sztuk około, może trochę więcej. Tak więc rybek zostanie około 20. Na 10 w sumie już mam zainteresowanych, więc zostanie w sumie może 10 do jakiejś tam dalszej sprzedaży. Także kończy się już ta moja wspaniała przygoda w pewnym sensie, ale z drugiej strony przygoda się rozpocznie w nowym akwarium, co mnie bardzo cieszy. Także Nadszedł ten dzień po prostu. Rozstania nadszedł czas. Ale trochę smutno, ale mówię, trafią w dobre ręce i to się liczy. To jest najważniejsze dla mnie. W sumie ryby już mogłem dawno sprzedać, ale trafiłyby w takie warunki no nieodpowiednie. Jakieś małe akwaria, jakieś przerybione do ludzi, którzy nie za bardzo mają pojęcie o akwarystyce. Więc wolałem sobie przytrzymać te ryby, żeby ten był odpowiedni moment. Żeby miał po prostu spokojne sumienie. Bo bez sensu sprzedać rybę, żeby ktoś tą rybę umęczył i żeby padła, no nie? Także niedługo pakuję rybki i rybki jadą. Niedaleko w sumie, bo jakieś 40 minut drogi pod Szczecinem. Także no nic. Ładne porosły. Żagle piękne. Pasy piękne. Strzałeczki takie mają. Jedne większe strzałeczki mają, drugie mniejsze. A tu jest taka jedna sztuka bokserka. Ma pyszczek jak bokserka. O, taki dziwny pyszczek ma, nie? I na pewno ona zostanie u mnie, bo ktoś powie, o, jakie mają piękne strzałki na płetwach. Ktoś powie, że to jakaś wadliwa ta ryba jest. No pewnie tak, no można powiedzieć, że jest wadliwa, bo jednak ten pysk normą nie jest jakby normą u tych ryb. Ale jestem ciekawy też, jak ta ryba, jak ona się będzie rozwijać, jak ten pyszczek będzie wyglądał, jak dorośnie. Dla mnie to będzie jakaś ciekawostka. Mówię, no piękne sztuki porosły. Piękne żagle, piękne... O, bokserka znowu przyszła. Pyszczek bokserki. Ta rybka budzi moją ogromną sympatię. <laughs> Są sztuki. Niektóre są sztuki takie byczki. Ale ogólnie wymiarami nie odstają, ale są niektóre takie byczki. Typowe takie właśnie basiorki. Też bardzo, bardzo ładna sztuczka. Samiczka pewnie. Chociaż kto to wie. Z altumami nigdy nie wiadomo. Także. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się.